Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim nowym kanale Rozkminki Blondynki. Właśnie tak. Nie wiem, jak tutaj się znaleźliście, ale <laughs> bardzo fajnie, że jesteście. Dzisiaj nagrywam intro, pierwsze takie wideo z cyklu wielu wideosów, które pojawią się na tym kanale. I e, chciałam Wam troszkę opowiedzieć o tym, co tutaj będzie. Bardzo często, kiedy ludzie myślą o blondynce, to co? Przychodzi do głowy Mariolka, tak? <laughs> I myślą sobie ludzie, że pod tym blondem po prostu hula wiatr, tak? Nic tam nie ma. <laughs> Ale okazuje się, że pod tym blondem jest jednak mózg, który rozkminia różne rzeczy. I może czasami nawet ciekawe rozkminki stamtąd wypływają. I do takich właśnie rozkminek chciałabym Was zaprosić. Na tym kanale nie będziemy mówić o tipsach, o sztucznych rzęsach, o odchudzaniu, o facetach i tak dalej, tak? Bo często ludzie myślą, że właśnie o tym blondynki mówią. Będziemy tutaj mówić o samorozwoju, o tematach, które dotyczą nas samych, tak? O wszystkim, co dotyczy nas. Więc będziemy troszkę czerpać z, ze wschodu, tak? Z wiedzy jogicznej, będziemy czerpać z zachodu, z psychologii zachodniej, tak? Będziemy mówić o relacjach, będziemy mówić o radzeniu sobie ze stresem, będziemy mówić o wszystkich tych rzeczach, które tak naprawdę dotykają nas codziennie. Czasami pokażę Wam jakiś swój tekst, piszę teksty, jestem muzykiem, piszę też piosenki, więc czasami zaproszę Was do e, jakiejś swojej tutaj twórczości, które też są rozkminkami, tak? I opowiem Wam, co artysta akurat miał na myśli. E, więc mam nadzieję, że to będzie w jakiś sposób dla Was ciekawe i że będzie to coś, co Wam jakoś tam e, sprawi przyjemność. E, filmy na tym kanale będą krótkie. Myślę, że to będzie maksymalnie pięć siedem minut. Ja osobiście nie lubię długich filmów, nie lubię dużo czasu spędzać na oglądaniu czegoś tam, więc też tak myślę, że to będzie taka krótka forma. No i też będzie to taka forma lekko strawna, że tak powiem, tak? Bo to wszystko, o czym tutaj będziemy mówić, będzie w takim lekkim formacie. Więc jeśli to, co Wam teraz powiedziałam, Was w jakiś sposób zainspirowało, zaintrygowało, zainteresowało, to subskrybujcie nasz kanał Rozkminki Blondynki i oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście tutaj jak najczęściej mnie odwiedzali. Do zobaczenia!